Buongiorno, buona gente. Słodki Jezu, jak mi się nie chciało wstawać, ale pogoda będzie nieubłagana, więc ja też musiałam nieubłaganie wstać. Piąta dwadzieścia. Wychodzę z Città del Castello, di Castello. Zawsze się mylę. Città di Castello. Dzisiaj Pieve dei Saddi. Coś takiego. E, jakieś takie małe. A może tu jakaś taka mała mm, miejsce zatrzymania się chyba bardziej nawet niż wioska. E, bo ten odcinek e, jest dość długi, więc go sobie dzielę, ale została ostatnia setka. Dlatego dużo osób zaczyna tutaj Città di Castello. No. To dobrego dnia, dobrzy ludzie. Buongiorno, buona gente. Jest piątek, dwunastego lipca. Właśnie zostawiam za plecami przesympatyczne ostello Pieve dei Saddi. I przede mną dzisiaj, no praktycznie można powiedzieć, aktywny wypoczynek, bo dziesięć kilometrów tylko do Pietralunga.
I tam myślę, że będę tam za jakieś trzy godzinki, więc brzmi nieźle dla moich mięśni. No, no to dobrego dnia, dobrzy ludzie. A jest szósta po szóstej, już prawie wpół do siódmej, więc piękne, piękne widoki zaczynają być. Wschód, wschód słońca. Czy to po wschodzie ta złota godzina w Umbrii. Polecam.